Było już po dwunastej, gdy Karol się obudził. Słońce świeciło prosto w okna i zalewało blaskami cały pokój, umeblowany z najwyszukańszym wykwintem. Mateusz, umyty, wystrojony po niedzielnemu, wsunął się na palcach. Jest co? Zapytał Karol, bo często w nocy Buchholz przysyłał różne rozporządzenia. Z fabryki nie ma nic. Są tylko ludzie z Kurowa, z listem. Czekają od rana. Niech zaczekają. Przynieś list, a im daj herbaty. Wytrzeźwiałeś już? Jestem już na glanc, proszę pana dyrektora. Opatrzyłeś sobie już twarz, jak widzę. Mateusz spuścił oczy i zaczął przestępować z nogi na nogę. Raz jeszcze się upijesz, to możesz więcej nie pokazywać się. Już tak nie będzie. Uderzył się w piersi, aż się rozległo. Nie boli cię głowa? Nie, ale mnie krzywda moja boli. Poproszę bardzo pana, a pan mi, mój pan najdroższy, pozwoli, a to już jak pies służyć będę za to. Na cóż mam ci pozwolić? Pytał ciekawie, ubierając się. Żebym ja mógł trochę porachować żebra tym szwabom, co mnie tak uszlachciły. Takiś to mściwy? Nie, nie mściwym, ale sponiewierania, ale mojej utoczonej krwi katolickiej nie daruję. A rób, co ci się podoba, byle ci tylko lepiej jeszcze nie przefasowali twarzy. Już ja im dam takie bejcz, co go im nikt nie spierze, szepnął mściwie i aż zaciął zęby od nagłej złości, jaka mu zalała serce. Sine plamy i siniaki zrobiły mu się pąsowe od wzruszenia. Karol ubrał się i poszedł budzić przyjaciół. Nie było już nikogo. Mateusz, panowie dawno wyszli? Pan Baum wstał o dziewiątej. Telefonował o konie do domu i jak przyszły, zaraz pojechał. No, no, cuda się dzieją. A pan Moryc wyszedł o jedenastej. Kazał mi walizkę podróżną naszykować i zanieść na kurier nocny. Zawołaj tych ludzi. Coś mi jest. Ale co? Myślał, rozcierając sobie skronie, bo głowa mu ciężyła. Czuł się niezdrów. Wstrząsał nim jakiś dreszcz zdenerwowania. Nie chciało mu się siedzieć, a czuł wstręt do poruszenia się z miejsca. Wypadki dzisiejszej nocy, teatr, loże, Lucy, knajpa, telegram, Moryc i Baum przewijały mu się przez mózg w poszarpanych mgławicach i przechodziły, pozostawiając po sobie nudę i znużenie. Zapatrzył się na wysmukły, kryształowy wazonik, pokryty bardzo pięknym rysunkiem złotym. Złote lilie francuskie na tle mocnej purpury kryształu, którym przeświecało słońce i kładło krwawo-pomarańczowy cień na jedwabne, kremowe okrycie stołu.
Ładna kombinacja, myślał, ale nie chciało mu się dalej patrzeć. Niech będzie pochwalony. Odwrócił się do wchodzących. A, to wy z Kurowa. Macie list od panienki? Wyciągnął rękę i zauważył, że mu pożółkła. Jest pismo. Daj matka wielmożnemu panu, powiedział poważnie chłop w białej kapocie wyszywanej na szwach czarnymi tasiemkami. W portkach w poprzeczne czerwone, białe i zielone pasy, w kamizelce granatowej z mosiężnymi guziczkami. Koszulę miał zawiązaną na czerwoną wstążeczkę. Stanął przy drzwiach wyprostowany, baranicę zawiesił na własnych pięściach przyciśniętych do piersi i patrzał niebieskimi, surowymi oczami w Borowieckiego, od czasu do czasu odrzucając ruchem głowy grzywę płowych, niby konopie wymiędlone włosów, co mu wciąż opadały na twarz starannie wygoloną. Kobieta list wydobyła z dziesięciu co najmniej obwiązań i podejmując Karola za nogi podała. Przeleciał szybko oczami list i pytał. Wy się nazywacie Socha? Tak, rychtyk Socha. Rzeknij no matka, szepnął, szturchnąwszy łokciem żonę. Już ci prawda, Socha on jest, a ja jego żona i przyszliśmy prosić wielmożnego pana Niziniera o robotę na fabryce. O... Zatrzymała się chwilę, spoglądając na męża. Juścić o robotę, rzeknij no matka od początku. Właśnie pisze mi tu ojciec i panienka o waszym nieszczęściu. Spaliliście się, co? Juścić, że spalili. Opowiedz, że jak było, matka. A to było tak, wielmożny panie. Powiem rzetelnie, jak na spowiedzi. Mieliśmy chałupę zaraz za dworem, pierwszą ode wsi. Gruntu to mój kupił ino dwie morgi i prętów dwadzieścia i pięć, co nam starszy pan, niby ojciec wielmożnego pana Niziniera, sprzedał. A za cośmy zapłacili całe trzysta złotych. Używić by się z tego nie używił. Kartofle były swoje. Krowę się uchowało, świniak zawżdy galanty kwicał w chlewie. Kuń był, bo stary mój jeździł na furmanki do miasteczka i woził różnych ludzi do kolei albo i Żydów, na ten przykład za rubla jak się dało. A mnie to panienka cięgiem wołała do dworu na posługi, a to do prania, a to do robienia płótna, a to kiej się krowa ocielić miała. Święta panienka. A to naszego Walka to tak wyuczała, co chłopak zna i drukowane, i pisane. A na złotym untarzyku to cytać poredzi z każdej strony. Mistranturę tyż zna galancie, bo do mszy świętej księdzu Szymonowi sługuje. A chłopak ma dopiero na dziesiąty rok. Zatrzymała się, aby wytrzeć nos w fartuch i obetrzeć załzawione rozczuleniem oczy.
Prawda, mój syn Walek ma na dziesiąty rok. Mów, matka, dokumentnie, szepnął poważnie chłop. Juści na dziesiąty, albo od zielnej, albo na samą siewną. Mówcie prędzej, bo widzicie, ja nie mam czasu, prosił Borowiecki, który chociaż się nudził podczas tego bezładnego opowiadania i mało słyszał, siedział cierpliwie, bo wiedział, że chłopi lubią się przede wszystkim wygadać i wyżalić po ludzku. A robił to głównie dlatego, że pochodzili z Kurowa. Rzeknij, matka, co ostało, bo wielmożnemu panu śpieszno. To z łaski boski i z łaski panienki, i bez to, co stary miał kunia i zarabiał, i bez to, co się czasem przedało, a to prosiaka jakiego, a to gąskę, a to czasem jaką kapkę mleka, albo i pół kwartek masła i jajków, tośwa się miały nie zgorzy. Cała wieś nam zazdrościła, że to my pierwsze były przy dworze, że to nas panienka uważała, że to w izbie i obrazy święte były pikne, we złotych ramach, że to odzienie zawżdy było, jak się patrzy, żeśwa się to nie bijały, bo panienka cięgiem mówiła, że grzych i obraza boska największa, że to mój u księdza Szymona często był i woził go do kolei, to bez to pomstowały na nas. A już najgorsza to była ta Pietrkowa, co to siedzi ino bez miedze. Kłótnica taka, że ją i ksiądz Szymon już nieraz z ambony napominał. Nic nie pomogło, cięgiem tylko bij zabij na mnie. A taka niepoczciwa, co szczekała po całej wsi, że to ze dworu wynoszę kaszę, że mój kradnie siano z dworskich stogów. Widzieliście wy ludzie? A żeby nam tak kulasy poupadły, jak jej ozór ten przeklęty odleci za szczekanie, jeśli wa co wzięły. Ale żeby to ino to. Cóż ona więcej zrobiła, mówcie, szepnął prawie z rozpaczą, bo kobieta gadała coraz szczegółowiej, ośmielona jego życzliwym wzrokiem. A to bez nią myśwa się spaliły. Bo było tak, że zawżdy jak to po sąsiedzku się przytrafia, gąski moje, już takie w knotach, co bym nijak nie mogła sprzedać, po pięćdziesiąt kopiejek przeszły na jej pole, ale nie było i pacierza, ino co dziobami chyciły chila tyla trawkę, a tu suka zapowietrzona poszczuła je. A żebyś Boga przy skonaniu nie oglądała, a żebyś. Zaraz mi zdechnęło pięcioro tych gąsków, bo je tak pies pogryzł. Com się wypłakała, to jakże trudno wypowiedzieć. Stary przyjechał, ja mu mówię, a on mi rzekł, inszej rady nima na taką, ino sprać tak, co by gnaty poczuła. Prawda, rzekłem tak, mów dalej, matka. Sprałam ją rzetelnie. Zdarłam za te kudły, co ma kiej czarownica. Utytłałam w gnojówce, skopałam kiej sukę. A to mi potem wieprzka przetrąciła. Poszliśwa na sądy. Niech ta sprawiedliwość sądzi, kto winowaty, wykrzyknęła, rozkrzyżowując ręce.
A kiedyż was spaliła? Ja nie mówię, co ona, ino że bez nią, bo jakieśmy siedzieli w sądzie, przylata woźny i pedo chałupa się wam sochowa pali. Jezus Maria, jakby mi kto łysty poprzetrącał. Ruszyć się z miejsca nie mogłam. No dosyć, rozumiem. A teraz chcecie znaleźć robotę w fabryce. Juści tak, wielmożny panie. Boś was zeszły na dziady, bo się spaliło wszyćko, i chałupa, i obora, i całki lewentarz, nic. Ino teraz iść poproszonym. Zaczęła płakać spazmatycznie, a chłop stał wciąż poważnie zapatrzony w Borowieckiego, odgarniając jednakim ruchem głowy grzywę, co mu co chwila spadała na oczy i twarz. Znacie tu kogo w Łodzi? Są tu tak ludzie z naszych stron. Jest Antek Michałów, jest powiedz dokumentnie, matka. Juści, że są. Ino nie wiada, kaj ich szukać. Przyjdźcie do mnie, Socha, we wtorek o pierwszej godzinie. Robotę wam znajdę. Mateusz! Krzyknął na lokaja. Poszukaj im mieszkania i zaopiekuj się nimi. Mateusz krzywił się niechętnie i pogardliwie patrzył na nich. No, idźcie z Bogiem, a we wtorek przyjdźcie. Przyjdziewa, mów no, matka. Ale kobieta schyliła się do nóg Karolowi i obejmując je prosiła. A tom po tej ostatniej kurze, co się nie spaliła, uzbierała mendel jajków. To niech ta wielmożnemu panu będą na zdrowie, bo ze szczerego serca dajem. I położyła mu u nóg węzełek. Prawda, niech ta będą na zdrowie. I pochylił się także do nóg. No dobrze, dziękuję wam, przyjdźcie we wtorek. Zostawił ich i poszedł do drugiego pokoju. Co za kopalniani ludzie. Przeżytki. Mruczał, chodząc poruszony nieco, siadł i czytał list od narzeczonej. Mój drogi panie Karolu, dziękuję serdecznie za list. Sprawił on dziadkowi wielką przyjemność, a mnie wprost rozrzewnił i porwał. Jaki pan dobry, przez umyślnego aż przysyłać kwiaty. Uśmiechnął się drwiąco, bo kwiaty owe dostał od kochanki w takiej ilości, że nie wiedział, co z nimi zrobić, więc posłał je narzeczonej. Jakie to śliczne te róże, chyba nie łódzkie. A może mój drogi pan sprowadzał umyślnie z Nicei, jak to kiedyś? To by mnie bardzo ciesząc, bardzo smuciło jednak, bo nie mam czym równie pięknym się odwdzięczyć. Wie pan, te kwiaty są dzisiaj jeszcze po dwóch tygodniach prawie niezmienione. To zadziwiające. Wprawdzie pielęgnuję je bardzo, bo nie ma listeczka, któremu bym nie powiedziała, dotykając każdego ustami kocham. Ale dziadek się ze mnie śmieje i powiedział, że napisze o tym do pana. Więc ja się już sama przyznaję. A pan się o to przecież nie pogniewa, prawda?
Anka, moja droga, szepnął porwany uczuciem i rozjaśnionymi oczami czytał dalej. Z pieniędzmi już załatwione, są w banku handlowym do pańskiego rozporządzenia, bo kazałam je zapisać na pana nazwisko, na nasze nazwisko. Złota dziewczyna. Kiedyż będzie ta fabryka? Ja tak niecierpliwie czekam, bo takam ciekawa zobaczyć ją i mojego drogiego pana jako fabrykanta. A dziadek zrobił sobie nawet świstawkę i nią budzi nas i zwołuje na śniadania i obiady. Wczoraj był u nas pan Adam Stawski, pamięta go pan? Bo podobno byliście panowie razem w gimnazjum. Opowiadał bardzo ciekawe i wesołe szczegóły z waszego życia. Od niego dopiero dowiedziałam się, że mój kochany pan Karol to był taki łobuz i takie miał powodzenie u kobiet jeszcze w gimnazjum. Ale dziadek przeczy temu stanowczo i mówi, że pan Adam łgarz zawołany. Komu pan każe wierzyć? Pan Adam stracił wszystko, bo majątek sprzedało mu towarzystwo. Ma wkrótce jechać do Łodzi, będzie i u pana. Jeszcze jeden niedołęga, szepnął niechętnie. Ma jakiś projekt wielkiego wynalazku i obiecuje sobie, że na nim w Łodzi zrobi majątek. Idiota. Nie pierwszy i nie ostatni. Trzeba mi kończyć, bo mi się tak oczy kleją i dziadek ciągle woła, żebym poszła spać. Dobranoc, mój królu złoty, dobranoc. Napiszę jutro obszerniej. Dobranoc, Anka. W przypisku było jeszcze gorące polecenie oddawców listu. Pieniądze są. To dobrze, to bardzo dobrze. Dwadzieścia tysięcy rubli, złota dziewczyna. Bez namysłu oddaje swój posag. Przeczytał raz jeszcze list i schował go do biurka. Złota, dobra, poświęcająca się dziewczyna, ale... Dlaczego jest to ale? U diabła! Uderzył nogą w dywan i zaczął bezmyślnie przerzucać stosy papierów na stole. Tak, dobra, może najlepsza z tych, jakie znam, ale, ale... Co mnie ona obchodzi? Czy ja ją kocham? Czy ja ją kiedy kochałem? Postawmy kwestię szczerze, myślał, przypominając sobie dokładnie. Konie pana Bucholca po pana dyrektora, meldował Mateusz. Wsiadł do powozu i pojechał do Bucholca. Bucholc mieszkał na samym końcu miasta, za fabrykami swoimi. W dużym parku, graniczącym jedną stroną z murami fabryk, które nad nim panowały, stał jednopiętrowy dom nazywany pałacem, zbudowany w tym łódzko-berlińsko-renesansowym stylu, z wieżami baniastymi po rogach, z szeregiem facjat ozdobnych, z tarasem na dachu obwiedzionym żelazną balustradą.
Grupa wielkich, smutnych brzóz bieliła się w gazonie głównym przed podjazdem pałacowym. Ścieżki były wysypane miałem węglowym i biegły niby czarne pasy w pośród poobwiązywanych słomą róż i drzewek południowych, co niby szyldwachy wyciągniętą i załamującą się pod kątem prostym linią obiegały wielki czworoboczny trawnik, na którego rogach stały cztery posągi, okręcone na zimę w kawały barchanowych podkładek, zrudziałych na deszczach i mrozach. W jednym końcu parku, pod czerwonymi murami fabryki, przez niskie krzewy i drzewa błyszczały w słońcu okna oranżerii. Park był smutny i niedbale utrzymany. Lokaj w czarnej liberii otworzył przed Borowieckim wielkie drzwi do przedpokoju, wyłożonego dywanem i obwieszonego fotografiami fabryk, grupami robotników i mapami majątków ziemskich, jakie posiadał Buchholz. Czworo drzwi prowadziło w głąb domu, a wąskie żelazne schody na piętro. Wielka żelazna latarnia w stylu gotyckim, wisząca u sufitu, rozrzucała łagodne światło, co kolorowymi, jakby wypłowiałymi plamami mżyło na ciemnym dywanie i drzewem wyłożonych ścianach. Gdzie pan prezes? Na górze, w swoim gabinecie. Lokaj szedł naprzód i uchylał portier, otwierał drzwi, a Borowiecki szedł wolno przez wspaniałe pokoje, bardzo poważnie i ciężko umeblowane, zaciemnione prawie zupełnie storami opuszczonymi. Cisza go otaczała zupełnie, bo odgłos kroków tłumiły dywany. Uroczysta, zimna powaga panowała w mieszkaniu. Meble stały w pokrowcach ciemnych, zwierciadła, wielkie żyrandole, kandelabry, obrazy nawet na ścianach pokryte były zasłonami i tonęły w mroku, w którym tylko błyszczały brązowe ozdoby majolikowych pieców i złocenia stiukowych sufitów. Herr von Borowiecki, meldował poważnie lokaj w jednym z pokojów, gdzie pod oknem w głębokim fotelu z pończochą w ręku siedziała Buchholcowa. Gut Morgen, Herr Borowiecki, odezwała się pierwsza, wyciągnęła do niego rękę jakimś automatycznym ruchem. Gut Morgen, madame, pocałował ją w rękę i poszedł dalej. Kundel, kundel, zakrzyczała za nim papuga, uczepiona nogami parapetu. Buchholcowa pogłaskała ją, uśmiechnęła się przyjaźnie do bandy wróbli, co pod oknami na drzewach się biły, popatrzyła w świat pełen słońca i znowu robiła pończochę.